I wyruszyliśmy. Z czego radość?
Z tego i. <laughs>
I pociąg pojechali.
Polecam wszystkim okolice Chojny, jest naprawdę pięknie. Podziwiamy z Dawidem widoki, słuchamy śpiewu ptaków, jest dopiero dziewiąta trzydzieści, jest wspaniale.
Mamy trochę cięższych dróg też. Udajesz, że się uśmiechasz?
Dojechaliśmy właśnie do Schwedt, jesteśmy na fajnym deptaku. Wybieramy się z Dawidem do sklepu, kupić sobie po izotoniku i na fajnych bulwarach spędzimy chwilę czasu. Niestety, Dawid zapomniał pysznych kabanosów do piwa i musimy się pocieszać na szczęście pysznymi tukami paprykowymi. Mm.
Aga je ciastki.
Mm. Trochę treningu i trochę ciastków. <laughs> Jakie śmieszne. A się Nie ma. Wjeżdżamy do Doliny Dolnej Odry.
Jeszcze tylko pięćdziesiąt kilometrów i już.
Jaskółki latały nisko nad wodą. Muszki tam pewnie. Ciekawe, mam nadzieję, że nie będzie padało.
Trening wznowiony.
Droga nam się popsuła. Kwikasz? Kwiczysz?
Kwiczę trochę. Obiecałeś, że to będzie ostatnia droga tamta leśna taka.
Kłamałem.
Okazuje się, że zrobiliśmy sobie niezłe kółeczko około dziesięciu kilometrów, bo zgubiliśmy po prostu drogę. Ta droga, co się zepsuła właśnie, to było to błędne kółko. Ale teraz wyjechaliśmy w konwaliowy las i jedziemy dalej do Gartz.
W tych pięknych okolicznościach przyrody dotarliśmy do Gartz.
O.
W końcu, po zgubieniu się nad rozlewiskiem Odry. Pijemy sobie kawę, herbatę i czekamy na frytki. Mniam, mniam.
Niam, niam. Mimo wszystko uśmiech na twarzy dalej.
Wykończona Aga.
Trochę. Mocno.
sześćdziesiąt za nami dopiero.
O.
Czy siedemdziesiąt?
sześćdziesiąt jeden niedawno było.
Jedź po samochód, ja się zdrzemnę.
Już nasz chyba ostatni postój, co?
Ja się chyba zdrzemnę.
Zaraz będzie osiemdziesiąt kilometrów. Droga z Chojny do Szczecina pokonana będzie za chwilkę. Jesteśmy już przed Przecławiem. Aga dostała kwiaty ode mnie z okazji tego, że pokonała swój najdłuższy dystans jak do tej pory. To brzydkie kwiatki?
Bardzo ładnie.
Koniec!
Ach.
Zmęczona?
Nie. Kryzys minął. Jeszcze mogłabym zrobić trochę kilometrów, ale fajnie, że czas na odpoczynek.